No właśnie, chciałem jeszcze powiedzieć i ogółem z wami się przywitać w tym dniu trzeciego maja. Ogółem jak któraś firma, firma jest zainteresowana zareklamować na moim kanale jakieś produkty, jakieś rzeczy, ja jestem gotowy do tego, tylko trzeba, macie mój numer telefonu, proszę dzwonić. Można zawsze się dogadać, jak to wszystko ma wyglądać i po prostu to zależy od firmy. To, żeby to nagrywać, żeby to wszystko super wyglądało, to właśnie o, na świeżym powietrzu trzeba. Jest ciepło się robi i po prostu te firmy, które chciałyby coś zareklamować, żebym coś ja mógł na ten temat powiedzieć, to przy, proszę pomyśleć, zadzwonić. Jestem gotowy do współpracy, tylko to trzeba się dogadać, co ile by kosztowało, bo to tak, czy za darmo, jak niektórzy mówią sobie, że pewne rzeczy złe i po prostu niech te właściciele tych firm po prostu, bo te ogółem, ja wcześniej jeździłem te Subaru Impreza, ogółem dobry, luksusowy samochód i różne dobre, też dużo dobrych jest firm, które po prostu jakby miały ochotę, musieliby się zastanowić się, to żebym po prostu coś się na ten temat wypowiedzieć, to po prostu zapraszam na mój kanał. Mogę na swoim kanale, mam kanał swój prywatny, zareklamować, żeby po prostu, żeby ludzie zastanowili się, bo wiosna, o trzeciego maja, ciepło, wszystko, całe te piękne, świeże powietrze jest i po prostu chciałbym, Wszystkim ludziom życzyć dużo zdrowia. Dziękuję za wypowiedź i po prostu chciałbym, żebyście te firmy, które miałyby ochotę coś zafundować komuś, żeby polepszyło się, czy pokazać, co, jaka rzecz jest warta, żeby kupić, naprawdę kupić i spróbować i używać tego. Dziękuję za wypowiedź i po prostu życzę wspaniałego weekendu. Dziękuję.